Cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym dniu z Minecraft 1.17 na naszym kanale. Jak zawsze witam się z wami o 9:30 w koszulce Mona Liska. Takie oto koszuleczki pamiętaj, że znajdziesz w sklepie, w linku w opisie, znajdziesz też bluzy, case'y i plakaty. Wszystko co najlepsze. Zajrzyj tam koniecznie po odcinku, linczek cały czas jest w opisie, no spójrz, jakie fajne rzeczy. Wpadaj, zapraszam. Tak samo zapraszam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Bardzo dużo wbiliście łapek pod ostatnim filmem. Jeżeli wbijemy tutaj również 5000, to będzie sztosik, więc zostaw łapkę teraz. Jeżeli zostawisz łapkę, to dostaniesz szóstkę w szkole na następnym sprawdzianie. Naprawdę to 100% działa. Sprawdź, to już dużo osób sprawdziło i zadziałało. Subskrybuj również ten kanał. Tutaj jest trójka najnowszych widzów. Jeżeli staniesz się widzem, klikniesz czerwony guzik pod tym filmem, to będziesz mógł oficjalnie nazywać się widzem tego kanału. I tak, ostatnio zrobiliśmy epicką tarczę. Ja już jej nie modyfikowałem. Uznałem, że jest ona naprawdę fajna. I słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć, być świadkami tego, jak lecimy po neteryt na wielką wyprawę, to wpadaj do 10:00 na mojego Twitcha, którego link masz również w opisie. I o godzinie 10 w niedzielę będziemy lecieć na wielką wyprawę. Chciałem tylko podziękować Szywerze 1234 za pięknego fanartu na Siemaszko. Link też w opisie do Discorda. A my bierzemy już za odcinek, koniec tych reklam. <laughs> Więc co się zmieniło od wczoraj? Niewiele się zmieniło, ale no trzeba pokazać. Otóż stwierdziłem, jaką chcę mieć profesję dla tego osadnika. Ten osadnik jest łuczarzem, tak, jest łuczarzem i stwierdziłem, że to jest epickie. Ta profesja jest świetna, przecież on sprzedaje mi emeraldy, dosłownie patyki, więc mogę dawać mu patyki i dostawać szmaragdy, no ja się na to piszę, więc tak, mamy tutaj łuczarza. Moim zdaniem powinno się nazywać Łuczarz Łukasz. <laughs> Napisz, co ty sądzisz w komentarzu. Czy nazywamy Łuczarza Łukasz? To według mnie jest piękny plan i możemy się z nim teraz wymienić, moi mili. Oraz pytałem was pod ostatnim odcinkiem, jak nazywamy nasz epicki miecz, a przecież on nie ma nadal nazwy. A tak być nie może. I poszukałem w waszych komentarzach różnych pomysłów na nazwy i wybierałem jedną. Od Kai Dertexa, Łubu Dubu. Według mnie bardzo fajna nazwa, Łubu Dubu. To jest dobra nazwa na miecz. Nie wiem, czy ktoś taki miecz już miał w Minecrafcie, tak czy jak mam go ja, Łubu Dubu, mamy epicki miecz. <laughs> Więc dzięki wielkie za pomysł, mordeczko, dziękuję wszystkim za pomysły, było ich naprawdę sporo. I również zostałem upomniany przez was w komentarzach, że hej, coś dawno nie pisałem w pamiętniczku. Rzeczywiście ostatni wpis w moim pamiętniczku jest z 28 listopada. To jest naprawdę dawno temu. Więc słuchajcie, wpiszmy teraz. 11 grudnia, czyli dzisiaj, miecz został ochrzczony imieniem Łubudubu. <laughs> Po prostu. Mamy więc miecz Łubudubu. Nie wiem, według mnie będzie to kozacko. Zdobyłem też kolejną główkę Creepera, żeby mieć ją poza moim banerem eleganckim, który cały czas mam przy sobie. A my pozwólcie, że zrobimy jak najwięcej badyli i sobie się wymienimy. Raz, dwa... Okej, i jeszcze możemy jednego zdobyć badyliksa i dzięki temu mamy kolejny poziom Łukasza Łuczarza. <laughs> I on teraz sprzedaje nam krzemień. No, nie jest to jakieś epickie deale, ale zrobimy to tak, żeby go jeszcze wyekspić troszkę wyżej. Tyle łuków mam, nie wiem, co z nimi zrobię, ale okej. Wow, promocja. Super, w sumie spoko. Chyba się przyda, bo mogę raz, okej, dwa, jeszcze jeden łuk. Dobra, na chillku, ty się ze mną zhandlujesz, mordko. On, słuchajcie, Mędziosław zhandluje zawsze za papier. No, na niego mogę zawsze liczyć. On jest moim ulubionym villagerem. Ale szczerze mówiąc, możesz być zazdrosny o Łukasza, bo Łukasz też jest kozakiem, naprawdę. O, w ogóle, kto tu przyszedł? Odwiedził mnie, dzień dobry. Proszę, proszę stąd wyjść. Proszę wracać do domu. Sio, sio, nie chcę tu was. Okej, mając już miliard łuków, zobaczmy, co dostaniemy na kolejnym poziomie. O, kusza! To akurat mega fajne. Z kuszy jeszcze nie korzystałem na tym świecie, więc na pewno będzie fajnie, że będzie okazja, no nie? A na kolejnym poziomie łuk z niezniszczalnością 2 i emeraldy za piórka. Jeżeli będziemy mieli farmę kurczaków automatyczną, to na pewno będzie to dobry sposób na kolejne łatwe diamenty, znaczy emeraldy. I tak sobie myślałem, że kurczę, po co mi tyle łuków? Po co mi niektórych rzeczy tak dużo? Muszę zacząć wyrzucać rzeczy po prostu, bo nie mieszczą mi się najzwyczajniej w świecie. I wpadłem na pomysł, jaki możemy zrobić fajny śmietnik. Tak wiem, fajny śmietnik, jak to głupie. Myślę nad fajnym śmietnikiem w serii Minecraft. Ale nie, serio. Jest sposób na spoko śmietnik w Minecrafcie 1.17. Tak mi się wydaje, że spoko. Coś nowego, coś czego jeszcze nie robiłem, dlatego że nie dało się zrobić tego wcześniej. Słuchajcie, wylejmy tą wodę, dlatego też, że musimy iść po lawę, bo nasz śmietnik będzie lawowym kociołkiem. I dobra, bo w sumie nie powiedziałem, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Otóż będę chciał zdobyć kilka achievementów, a przede wszystkim achievement związany... Okej, super powitanie. No ładnie, a ja nie mam nawet jak tu strzelać ciebie. Będę chciał zdobyć kotka! I żeby zdobyć kotka, będę musiał najpierw zacząć łowić łyby, więc będziemy, słuchajcie, robić dzisiaj zaczarowaną, magiczną wędkę. Pójdziemy łowić łyby i zobaczymy, co złowimy i oswoimy kotka z wioski. Będę chciał zacząć kolekcjonować kotki. Mój plan jest taki, że no chcę, wiecie, mieć wszystkie możliwe kotki w Minecrafcie, bo za to właśnie jest achievement. Okej, ten gast ewidentnie jest tchórzem. Ja sobie będę też tchórzyć w takim razie i pójdę od niego. Okej, i stąd lawę już mogę wziąć, więc weźmy sobie tą lawę i... Ta, trochę jest... Trochę było z tym bawienia się. Swoją drogą, całkiem wow, <laughs> zrobiły się dwa portale. Jeden portal prowadzi do mnie do domku, a drugi portal prowadzi do łąki, która jest obok mojego domku. Więc wróćmy sobie do naszego domku. Dzień dobry, dziękuję bardzo. Wszystko elegancko i słuchajcie, misja na śmietnik misją udaną. Czy to zapali cokolwiek obok? Mam nadzieję, że nie.
To jest mój strach cały. I czy spalają się rzeczy w takim kociołku? Tak, to jest naprawdę fajny śmietnik. Okej, więc korzystajmy ze śmietnika, póki nie spali mi domu. <laughs> Znaczy, mam nadzieję, że tak nie działa, bo w sumie bym się nie zdziwił, gdyby tak jednak działało. Jedną kuszę sobie zostawimy, resztę wywalimy rzeczy. Okej. I zróbmy wędkę. O tak, dokładnie, wędkę. Więc mamy wędkę, moi mili. I wędkę oczywiście trzeba, myślę, że zenchantować. Więc weźmy sobie lazurycik i no 15 level, myślę, że będzie w miarę spoko wędka za 15 leveli, za 13, niezniszczalność 2. Okej. Może coś lepszego mi wejdzie? Jeszcze raz spróbujmy. Okej, i co to będzie? Okej, niezniszczalność 1, no to nie będzie lepsze. No dobra, więc zostawmy to jak jest. Okej, mamy więc wędkę niezniszczalność 2. O tak. Ale nie mam jakiejś fortunki tutaj może. Średnio, ale czy przynajmniej jakiś mój osadnik sprzedaje fortunki? Sprawdźmy to. Uderzenie, zaklęty ogień, a ty masz naprawę, oddychanie i ostrość. No dobra, nie ma fortunki. No to cóż, idziemy łowić łyby, tak czy siak. Tylko się może zdrzemnę, bo nie chcę raczej łowić łyby w nocy. Łyby i inne zabawki, bo może nam coś innego wypaść przecież niż ryba. Na co oczywiście liczę, bo dużo fajnych rzeczy może wypaść z wody. A nie, to nie jest i tak fortunka, to jest chyba Luck of the Sea, coś takiego. Możesz mi napisać, jeżeli wiesz, to będzie mi miło. <laughs> Siema, więc tutaj jest nasz osadnik, który, nie wiem, jest... O! Wow! Okej, to było niespodziewane. Takie rzeczy się nie zdarzają zwykle przy łowieniu łyb. <laughs> Właśnie ten ostatni chciałem powiedzieć, że jest taki troszeczkę smutny tutaj, samotny, ale on tak lubi. On lubi siedzieć nad jeziorem bez nikogo. Tak mają chyba łybacy. Niektórzy, może, nie wiem. <laughs> Dobra, mamy więc... Coś tu śmierdzi. <laughs> Serio? To jest achievement <laughs> za wyłowienie ryby po polsku, okej. Więc mamy więc something's fishy. Czy coś takiego, achievement za złowienie ryby, bardzo dobrze. Okej, ja nie chcę przestawać łowić ryby, więc muszę tańczyć jak głupek, żeby ten gość przestał... Okej, dobra, super. No co za ziomek. Aha, o, to spoko, rozdymka, dzięki. Chyba kotki rozdymek nie jedzą, ale... No dobra, możemy zrobić jakąś potkę z niej potem. Uuu, i... O, dwa surowe dorsze, no żelazny byłby, słuchajcie, w siódmym niebie. Ale ja średnio jest, nie no w sumie git. Jakby, chyba koty jedzą dorsze, prawda? Przekonamy się. <laughs> No, o, dorsz za dorszem normalnie. Cudownie. No dobra, dwa surowe łososie, 7 surowych dorszów. Mam nadzieję, że to starczy na jakieś kotki. I tak, wszystkie wioski, które kojarzę, to są wioski z Osadnikami w tajdze. Poza nie, poza tamtymi jednymi. I nie wiem, szczerze mówiąc, jak to działa. Wydaje mi się, czy kojarzę to, że żółte kotki, takie jasno-żółte, beżowe, tego tutaj nie ma, okej? Tego tutaj też nie ma wcale. Są na pustyni, takie beżowe. A reszta w sumie nie wiem, czy jest zależna od biomów, no ale pewnie się przekonamy. Dobra, więc Szaraczku, jakby idziemy na wyprawę. Mam nadzieję, że się dobrze czujesz, okej? Chodź, idziemy w świat. O, au. Au, już w głowę walnęliśmy zawsze. Nie wiem, czy coś nowego słychać u naszych tutaj Finasza, Ferba i spółki. Chyba nie, jakby nie przychodziłem do nich jakiś czas. Żyją wszyscy, hej, zdrowi jesteście? Czekajcie, 1, 2, 3, dobra, 4. 4 jest pewnie gdzieś czwarty, tak? Są tutaj te dwa. Okej, wszyscy zdrowi, a ten nadal bezrobotny, okej. Nadal w sumie nie wiem, jaką dać mu profesję. Część osób pisała, żeby właśnie był łuczarzem, no ale już zrobiłem łuczarza u siebie w domu, więc raczej nie będę potrzebować ich dwóch Łukaszów łuczarzy, więc nadal dwóch osadników musimy w jakiś sposób zająć czymś. No i mówię, czekam na wasze komentarze, na pomysły. Co się stało najlepszego? Dobra, wbijam do waszej wioski, ale mam szczytny cel w tym, chcę wam ukraść zwierzęta. <laughs> I teraz zorientowałem, że hej, jak ja przetransportuję tego kota? Przecież koty się nie teleportują jak pieski. Ja ogólnie jestem trochę koci noob, możecie tak mnie nazywać, bo szczerze mówiąc, od kiedy, bo może część z was nie wie o tym, ale kiedyś w Minecrafcie koty się oswajało tak, że były to oceloty, które znajdowało się w dżungli. Te oceloty można było po prostu oswoić. A teraz to działa zupełnie inaczej i pewnie wy to wiecie dużo lepiej niż ja, ale z tego, co mi wiadomo, to trzeba podejść do takiego właśnie kotka na wiosce, który sobie mieszka z osadnikami, dać mu łyby, ale co potem? Chyba ja będę musiał go wziąć na lince, bo raczej nie będę chciał go wsadzać do łódki. <laughs> Okej, w tej wiosce chyba prawie nikogo nie ma. Jakby nie chcę się pytać, co tu się stało. Zabrałem stąd tych dwóch osadników i jakoś zrobiła się straszna stypa. Jakiś jeden farmer tam chodzi. No ale jeden farmer to nie jest to, po co tu przyszedłem. W ogóle zgubiłem tutaj... Kurczę, to jest straszne miejsce, zgubiłem szaraczka. Co jest grane? Czemu tu zawsze gubią się konie? To jest najbardziej niebezpieczna okolica. Nigdy tutaj nie przychodźcie z końmi, ludziska. To jest złe, przeklęte miejsce. Muszę ostrzec żelaznego, żeby stąd się przeprowadził, bo to jest... Czy tu był jakiś cmentarz kiedyś dziwny, czy coś? Tylko jakieś duchy porywają konie. No, co się tu wyprawia? Zajęło mi to dłużej niż powinno. Idziemy stąd, słuchajcie. Chyba się akurat cieszysz, szaraczek. Tamta wioska jest dużo sensowniejszym miejscem. Przynajmniej tam nie giną konie w niewyjaśnionych warunkach. <laughs> Siema, macie kotki? Okej, fajne powitanie. Ty też wchodzisz do domku, jak mi zobaczysz, tak? Wszyscy... A, bo jest noc, okej, to ma sens. Dobra, tak jak, czy oni mają kotki jakieś? Przepraszam bardzo. No normalnie żadnych kotków nie ma, no żadnej kociej duszy nie znalazłem. Sorry, musisz wyjść stąd, mordko. Dobra, więc idziemy do jeszcze innej wioski, w której pamiętam, że były koty, więc już tam jakby musimy znaleźć je. Ale to jest bardzo podejrzane, ja nie wiem, co to za wioski. Ja nie wiem, jak wy chcecie wygrać konkurs na najlepszą wioskę, jakby nawet kotów nie macie. Puh. Przy okazji, idąc do tamtej trzeciej wioski, zejdziemy sobie do domu po linkę. Przecież właśnie mówię, nie wiem, jak te koty transportować inaczej niż przez linkę. Pyk, pyk, dziękuję bardzo. Na razie, Szaraczku, za twoją pomoc. Dobra, dwie linki raczej starczą. Okej, tutaj lawa nadal nie podpaliła nic a nic, to bardzo dobry znak. I mam wrażenie, że jest teoretycznie możliwe, żeby te kotki się jakoś same zespawnowały. W momencie, kiedy mam dużo villagerów, osadników w moim domku, to wydaje mi się, że gdybym ja ich otworzył, to czy to nie jest tak, że oni by w końcu mieli możliwość zespawnowania jakiegoś tego kotka? Nie wiem do końca, jak to działa, ale może następne kotki właśnie w ten sposób przywołamy, że po prostu ja zrobię tych więcej łóżek teraz, na dzisiejszym odcinku, dosłownie w wiatraku i tych osadników po prostu będzie więcej. I być może któryś z nich stwierdzi w pewnym momencie, że hej, zesponuję kotka, tak z powietrza. Nie wiem, skąd się biorą kotki w Minecraft. Nie wiem, skąd oni mają. Tylko oni sadzą te kotki i kotki rosną jak pszenica? Nie wiem, naprawdę, okej, ale jesteśmy już w wiosce i może skoczmy to dziś do rozkminę i znajdźmy tego kotka. Potrzebuję kotka, dajcie mi kotka. Ja wiem, że tu macie kotka, bo tu... O! Nawet słyszałem kotka. Dokładnie tak. Cześć, kotku. Ty jesteś tu uwięziony chyba od dawna, tak mi się wydaje, bo ty właśnie ci widziałem ostatnio. O! O! Okej, raz, dwa, trzy, cztery. Dużo jesz. Bardzo dużo jesz. Zjadłeś wszystkie ryby. Wszystkie dorsze. Okej, a może łososie wolisz? Łososie, chodź. Chodź! Co za drań! Co to jest? Dałem mu 7 dorszy, a on niewdzięcznik sobie poszedł. I nawet nie chce łososia. I chodź, mam łososie jeszcze. Nie chcesz być mój? Hej, że możesz ci upiec je, czy co? Może oni mają upieczone. Hej, stój, no nie miej mnie gdzieś. Co taki jesteś? O, o, o. Chcesz? No to masz. O! <laughs> Dawajcie swoim kotkom łososie. Nie dorsze. Dorsze tylko zleniwią. Dobra, ja może mu... O, aha, tak to działa. Okej. Znamy kotka na smyczy, ale no właśnie muszę go podnieść. Czekajcie. Podnieśmy kotka, weźmy go na smycz i on teraz będzie chodzić za mną. Tak! Wspaniale! Mamy jednego kotka i nie jest to może najpiękniejszy. Tak pasuje do szaraczka, no nie? To jest taki... Nie wiem, jak go nazwiemy. Słuchajcie, piszcie pomysł na imię na tego kotka, bo myślę, że kotki zasługują na imiona. Więc mając pierwszego kotka, wybieramy się z powrotem do domu.
Okej, on chodzi w miarę grzecznie za mną, nie jest niegrzeczny. Ciężko było go tylko oswoić, no ale dobra, jakby ważne, że się udało. Więc hej szaraczku, jesteś tutaj, jesteś tutaj. To, czy to jest opcja, żebym ja wszedł na szaraczka i szedł z tym kotkiem szaraczkiem? Tak, to jest opcja i to działa, spoko. Wróćmy więc do domu, w tą stronę, z tego co mi się wydaje, tak, to w tą stronę, okej, git. Fajnie, mając kotka, nareszcie będę się mniej bać może creeperów. Moim zdaniem kotki powinny, wiecie gdzie mieszkać? Totalnie mam pomysł na to. Ej, on się jednak teleportuje do mnie, nie potrzebuje linki. Super. Dobra, słuchajcie, moim zdaniem kotki powinny mieszkać wszystkie pod dosłownie tym creeperem naładowanym, pod ogórkiem. Jeżeli wszystkie koty będą przy ogórku, to tak, może jestem niemiły dla ogórka naładowanego w naszym domku, może on będzie prowadzić życie w stresie wiecznym, ale ja przynajmniej czuć się będę troszeczkę bezpieczniej, jednakże oprócz tego szkła cienkiego, które może wybuchnąć, jest masa kotków, znaczy to prawda dopiero jeden kotek, ale w przyszłości będzie masa kotków, które będą mnie chronić przed jego potencjalnym wybuchowym charakterem. Dobra, odstawiamy szaraczka do jego stajni i razem z kotkiem, cześć kotku, <laughs> jest w sumie dosyć słodki. Śmiesznie, że ma takie żółte gały. <laughs> Czekaj, pokaż się, chodź, chodź tu, ej, chodź tu. No, no, dosłownie wyszedł. Okej, dobra, cześć, on się tu teleportuje. O, i będzie kompan dla Cyryla! Ale super, dobra, to jakby, aha, ty już się rozgościłeś. Dam ci jeszcze jedną łybę i możesz, słuchaj, tutaj siedzieć, okej. Z Cyrylem? Może? Chodź, Cyryl. Wy się polubicie? Ej, ty wyglądasz jak Cyryl, tylko że jesteś kotem. <gasps> O wow, to jest koci Cyryl. Kot, Cyryl i kot, kot i Cyryl. <laughs> Przesuwamy Cyryla w tym momencie, jak nie wiecie, co robię. Okej, moim zdaniem potrzebujemy dla nich mieć kątów jakichś. Okej, na pewno ten tutaj będzie pilnowany nareszcie. Skoczmy po wełnę w takim razie. Przygotujemy dywaniki dla Cyryla i dla jego pierwszego kociego przyjaciela. Dobra, więc zabieramy nożyce i czy to będą fioletowe dywaniki? Mogą być fioletowe w sumie, mi to pasuje, jak najbardziej. Odstawiamy nożyce i robimy dywanik. Ej, w sumie zrobiłem ich dużo za dużo tych dywaników, ale dobra, szaleństwo. Wszystko jest w tym domku powoli fioletowe i bardzo dobrze, bo to jest właśnie kolor ametystu i z tym, no mimo, że tego ametystu kurczę tutaj nie ma jakoś jednak, to mimo wszystko chcę, żeby ten domek mi się troszeczkę kojarzył z nim, bo to jest blok, o którym lubię myśleć. On jest ładny, przyjemny, uspokajający. I w końcu będzie trzeba zrobić farmę tego ametystu nieskończoną, bo tak, to jest możliwe i to jest niezbyt ciężkie do zrobienia. Więc okej, tutaj stawiamy kot. Okej, musimy jednak zmienić plany. Przesuń się przesuń się, okej, dobra. I ten kotek będzie tutaj mieszkać, na tej kratce. <laughs> O, super, super. I będzie siedzieć całymi dniami i wąchać płot? <laughs> A ty, Cyryl, chodź, przesuń się lekko, chodź, chodź, przejdź się za mną. Możesz być obok, ale musisz być na tej kratce. Czy dasz radę wejść w róg ten? Przecież mogę popychać. Właśnie, zapomniałem. Okej, nie chciałem w ten róg. Chodź, chodź, piesku. Okej, i podejście drugie do przesuwania Cyryla w dobry kąt. To nie jest takie proste, jak widzicie. Chodź tu, chodź, okej. I Cyryl jest usadowiony. No dobra, to słuchajcie, teraz czas na zrobienie... Czas na sen, czas na sen jednak. Czas na sen, a potem na zrobienie, przygotowanie czegoś, czego mogę żałować w przyszłości, bo zrobimy masę, masę, masę nowych osadników, słuchajcie. Po prostu postawimy jak najwięcej łóżek w tym domku i zobaczymy, co się stanie. Będę musiał też z pewnością przygotować sobie ekspiarkę. I w sumie to jest też pytanie do was. Możemy zrobić taki mały konkurs. Słuchajcie, wstawiajcie swoje pomysły najlepiej na Siemaszko, albo na Facebooku, albo na Discordzie. Masz do wszystkiego linki w opisie. I robimy konkurs hashtag ekspiarka dla dealera. <laughs> Możesz mi napisać swój najfajniejszy pomysł, jaką ekspiarkę powinniśmy zrobić. Nie musi być twój autorski pomysł, po prostu taki to jest mini konkurs, to nie? Zbuduj ekspiarkę na moim świecie, wystarczy, że wpiszesz sobie seed, który masz w pierwszym odcinku, więc zapraszam bardzo serdecznie do pierwszego odcinka, możesz znaleźć tam seed, ja już szczerze mówiąc nie pamiętam, ale on nie jest jakiś trudny nawet, więc możesz sobie wpisać ten seed, zrobić ten świat i zbudować ekspiarkę i wysłać go właśnie na ten mini konkursik. Okej, więc ja zrobię kolejne łóżko i poza tym zrobimy kolejne łóżko i kolejne łóżko i to właśnie przestało wyglądać jak domek. Zaczęło wyglądać bardzo, bardzo dziwnie. <laughs> Nie wiem, czy mi tu nie będzie troszeczkę za ciasno, ale mam nadzieję, że nie. I jeszcze to jedno łóżko wciśnijmy tutaj. Okej. To jest pytanie, czy oni będą chodzić spać? Cóż, poczekajmy na noc i zobaczymy, co się stanie, czy oni tu zasną. Jak zasną, to git. To będą kolejni osadnicy. Okej. A póki co to dam wam może więcej ziemniaków i róbcie kolejne dzieci. Hej. Ty też możesz teraz robić dzieci, wiesz? Spoko, sprawa, polecam. Wszyscy poszli grzecznie spać. Ja pójdę spać, więc po środku. To oznacza w takim razie, tak mi się wydaje, że możemy się szykować na kolejnych osadników. Czy to jest najlepszy pomysł, żeby ich tu było tak dużo? Oni będą łazić wszędzie i boję się, że w końcu któryś z nich stanie się zombiakiem, a wtedy ten może Gucio zacząć sobie nie radzić i nie wiem, może być dziwnie, okej? Boję się o trochę o nich. Okej, ja im przeszkadzam, oni tutaj robią jakieś rzeczy. Spoko, więc <laughs> szykujcie się na wybuch miliona osadników już wkrótce. Pewnie w następnym odcinku ich wszystkich przywitamy. Nie mam bladego pojęcia, co ja z nimi zrobię, ale mam nadzieję, że będą robić mi kotki. A jeżeli tak to nie działa, to sorry, to mi napisz, jak to działa, bo jak widzisz, Jestem noobem. <laughs> Ale cieszę się bardzo, że mimo tego, że jestem takim noobem, to tak fajnie się nam tutaj razem gra i tworzy ten świat. Będzie mi mega miło, że zostawisz łapkę w górę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś do tej pory, ponieważ to już jest koniec odcinka. Przeżyliśmy na świecie już ponad 200 dni, co jest naprawdę wow, sporo. I mam nadzieję, że przeżyjemy niedługo kolejne 200. Więc subskrybuj ten kanał, jak tego jeszcze nie robisz i kliknij na playlistę, jeżeli nie widziałeś poprzednich odcinków. W tym momencie się wyświetla, więc zapraszam na nią i także zapraszam do subskrypcji tego kanału. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Pamiętaj, że już jutro o 9:30 pojawia się kolejny, na który cię bardzo serdecznie zapraszam i słyszymy się na nim. Miłego dnia, cześć!